Witajcie kochani w sobotnie popołudnie. Fajny tytuł wymyśliłam, nie? No ale ten tytuł oddaje właśnie dokładnie to, o czym będzie ten film. Otóż wszyscy jesteśmy przekonani, że takie suplementy diety, witaminy czy preparaty roślinne są w pełni bezpieczne dla naszego zdrowia. I one są w wielu przypadkach niebezpieczne. Niebezpieczne są w połączeniu z innymi preparatami, najczęściej farmakologicznymi, choć zdarzają się też takie połączenia między samymi preparatami ziołowymi, tak, fitopreparatami. A ten film w ogóle, wpadam na pomysł tego filmu, to znaczy ja myślałam o tym dużo wcześniej, żeby wam taki film nakręcić, ale jakoś tak zapominało się, a to pogody nie było, a to to, a to tamto. Ale teraz, tak gdyby jest następstwem filmu ostatnio, jednego z ostatnich filmów Grzegorza z Szumilasu, który robił gnojówkę z glistnika i tam padło takie zdanie, że ten glistnik to jest taki toksyczny i w ogóle i w szczególe, i że jest zakazany. O ile mi wiadomo, on nie jest zakazany, dlatego też przeszukałam internet, żeby potwierdzić tę wiadomość. Szukałam nie na forach żadnych tam, czy tam na blogach, tylko szukałam jakichś tam naukowych albo jakichś rządowych <laughs> obwieszczeń medycznych, na stronach medycznych. I dokopałam się do takiego artykułu, który będzie podlinkowany jako pierwszy, o właściwościach glistnika, o jego stosowaniu w fitoterapii, bo on nadal jest stosowany. On jest stosowany, możecie nadal go kupić w aptece jako herbatkę ziołową. Możecie go pić bezpiecznie, tam do 4 razy po 100 ml, czyli po pół szklanki, zaparzając dwie łyżki 400 <laughs> ml wrzątku i tak sobie podzielić na te 4 dawki i codziennie wypić. Ale jeżeli nie ma takiej potrzeby, to wy tego nie pijcie. On jest stosowany najczęściej w fitoterapii jako lek wspomagający drogi żółciowe. Przy czym, tutaj właśnie, przy czym on wchodzi w interakcję z kurkumą, czyli następnym ziołowym preparatem bezpośrednio sproszkowanym, czy tam cokolwiek zrobicie do jedzenia, czy do picia z tej kurkumy, to połączenie z glistnikiem może się okazać toksyczne dla wątroby, szkodzić tę wątrobę. No to uszkodzenie nie będzie na tyle silne, no mogą tam wystąpić właśnie jakieś niepożądane efekty i wtedy lepiej ten glistnik odstawić. Kurkumę można dalej jeść i tam w ciągu tych 4 tygodni ta wątroba się zregeneruje. I to właśnie to zjawisko przypomniało mi o takim jeszcze gorszym, bo praktycznie to bardzo duża część, o ile bardzo mała część je tego glistnika, tak, preparaty z glistnika, o tyle ogromna ilość ludzi, osób je spożywa czosnek. Czosnek ma też takie właściwości hepatotoksyczne, czyli on też w ilościach dużych na surowo potrafi uszkadzać wątrobę, ale w połączeniu z paracetamolem no jest hipertoksyczny, tak, na tą wątrobę. W ciągu tam 5 dni możecie się nabawić ciężkiego uszkodzenia wątroby, łącząc właśnie czosnek z paracetamolem przeciwgorączkowym i to zazwyczaj bywa wtedy, kiedy się czujemy przeziębieni, chcemy się wyleczyć lekko, tak? No lepiej wtedy wybrać inny lek przeciwgorączkowy, zrezygnować z tego paracetamolu. W ogóle paracetamol ja uważam za lek, który powinien być wycofany już dosyć dawno, wtedy kiedy odkryto to jego działanie szkodliwe na wątrobę. Nie pamiętam ile lat temu, no ale 20 na pewno. Powinien być zastąpiony lekami, które będą, no nie będą aż tak niekorzystnie na tę wątrobę wpływały. Ale o tym czosnku i o tym paracetamolu to ja przeczytałam kiedyś w takim artykule dosyć długim i ja go teraz odszukałam. Ten artykuł, on będzie podlinkowany jako drugi. Warto tam zajrzeć. I do tego szczególnie warto zajrzeć, dlatego że tam to jest takie seminarium na podstawie badań klinicznych przeprowadzonych w Stanach Zjednoczonych, w wielu klinikach. Do tych badań, na początku tam poczytacie, ile osób, jakie osoby były brane do tych badań, tam podawanej placebo i te środki roślinne, suplementy diety, ale i witaminy. No i wyciągnięto tam wnioski. Wnioski są takie, rzekłabym, no dosyć szczególne, na przykład takie siemię lniane. No siemię lniane niestety jest niezalecane osobom chorym na cukrzycę, biorącym insulinę, tak? Dlatego, że jednoczesne podawanie insuliny i siemienia lnianego powoduje zwiększone działanie tejże insuliny. Dlatego osoby biorące siemię lniane powinny to skonsultować z lekarzem w celu dobrania tej dawki insuliny. Podobnie jest z osobami biorącymi leki hormonalne na tarczycę, czyli ja jestem w tej grupie. Jest też niewskazane dla osób, które mają problemy jelitowe, takie przewlekłe choroby jelitowe i biorą leki, które powodują no, zatrzymanie tego stolca. I branie jednocześnie tych leków razem z siemieniem może spowodować niedrożność jelit, czyli coś bardzo groźnego, bo taka niedrożność jelit może się później przerodzić w martwicę tego jelita, tak? Tam jest wymieniony też grapefruit plus, to znaczy nie sam grapefruit, tylko furanokumaryny, które są z flawonoidami w grapefruicie. No jest narysowany grapefruit, nie jest wymieniony. I o tym też wiem od dawna, bo ja już przy zmianie leku, 7 lat bodajże, sprawdzałam, czy ten lek mój nie jest na liście wchodzącej w interakcję z grapefruitem. Taka lista leków wchodzących w interakcję z grapefruitem jest bardzo długa. Możecie ją na stronie poszukać. Znaczy, googlajcie sobie, wyjdzie wam taka ogromna lista, bo on rzeczywiście wchodzi z wieloma lekami w interakcję, ale dla niego taką bezpieczną odległością czasową są 4 godziny. To tego się dowiedziałam z tego artykułu, bo ja też trzymałam dłuższy odstęp czasu, tam powiedzmy po 10 godzinach od wzięcia leku mogłam zjeść grejpfruta, a teraz już wiem, że mogę to zrobić znacznie wcześniej, czyli po 4 godzinach albo 4 godziny przed wzięciem leku możecie tego grejpfruta sobie zjeść, ale sprawdźcie. Z grejpfrutem to jest tak, że o tej interakcji jest w ulotce. W ogóle powinniście czytać ulotki. No i takie dla Was takie zalecenie, że jeżeli Wy już się leczycie sami w domu, nawet na przykład no jesteście znerwicowani, tak, macie problemy ze snem i bierzecie walerianę, to ta waleriana również wchodzi w interakcję i dobrze jest o tym wszystkich preparatach, które bierzecie bez recepty, czy to o witaminach, czy to właśnie suplementach diety, żebyście poinformowali lekarza pierwszego kontaktu, i który, no jeżeli nawet nie wie, to ma komputer i on przy was wejdzie i poszuka tych informacji, które są niezbędne po to, żeby wam krzywdy nie zrobić, tak, farmaceutykami. Tak. Waleriana może też wejść w interakcję z lekami, wywołując uszkodzenie wątroby, także tam są też takie ciekawe tabele, które mówią o odstawieniu preparatów roślinnych przed zabiegami chirurgicznymi, ponieważ w połączeniu z anestetykami, czyli lekami do znieczulenia ogólnego, on wywołuje krwawienie i między innymi jest to czosnek, jest to ta wspomniana waleriana i dziurawiec, tak, ale tam są jeszcze inne wymienione, ale z tych znanych. Jest tam trochę o jeżówce purpurowej, jest o miłorzębie, o czym tam jeszcze jest, z takich leków popularnych, tak, popularnych. No, o dziurawcu, o aloesie, o żeńszeniu, tak, o żeńszeniu, żeńszen na przykład Połączeniu z kofeiną, czyli zwykłą kawą, jeżeli wy spożywacie żeńszeń, to może prowadzić do zaburzeń rytmu serca i wzmóc to pobudzenie, także sama kofeina tego nie zrobi, a żeńszeń owszem. Dziurawiec, jeżeli jecie. Ja bardzo często piłam dziurawiec, bo ja lubię herbatkę z dziurawca. Dziurawiec, oprócz tego, że właśnie działa fotouczulająco, czyli wychodzi uczulenie na słońcu pod wpływem promieni słonecznych, to również dziurawiec zmniejsza działanie wielu leków. Także też dobrze o tym wiedzieć. No, i dlatego powstał ten film, żeby was zachęcić chociażby już nie do szukania specjalnie samemu, tylko żebyście sobie przejrzeli ten artykuł drugi, który wkleję, tak? Możecie nie czytać w całości, możecie tak sobie po tych tytułach oblecieć, dojść do tego, co wy tam albo na co chorujecie, albo jakich preparatów nie powinniście razem zażywać z lekami, które bierzecie. Jest też o takich zakazanych suplementach diety. Właściwie ogórecznik, co mnie zdziwiło, ogórecznik jest jako suplement diety zakazany, ogórecznik lekarski, czyli wy go możecie sporadycznie sobie zjeść, tak, zrobić sobie napój taki z ogórecznika, bardzo dobry do sałatki dorzucić, natomiast nie stosować jako suplementu diety. Jest trochę o żywokoście i o podbiale, że no nie wolno go jeść, bo to wiadomo, bo one są silnie toksyczne, natomiast no właśnie, a te chętnie wszyscy robią te gnojówki żywokostu, jakoś się nie boją, że są one toksyczne. Natomiast zewnętrznie stosowany żywokost, no może być i podbiał maści takie, nie? Stosowany tak bezpiecznie 4 tygodnie, no maksymalnie do 6 tygodni i później trzeba zrobić przerwę. Zresztą ja tę przerwę to proponuję wszystkim, którzy jakiekolwiek bierzecie długoterminowo fitopreparaty, tak? Czyli te preparaty roślinne nie na recepty, nie zalecane przez lekarza, żebyście zawsze robili przerwę. Nawet ja tę kurkumę jak biorę, czy jem ją tak bezpośrednio w szklance wody, czy tam nalewkę piję wtedy, kiedy czuję, że mogę być przeziębiona, albo kiedy jem tą pastę, tak? To ja robię sobie dosyć długie przerwy, czyli stosuję tylko do momentu zaprzestania, nawet nie dłużej. No, przestaje mnie boleć kolano, czy tam coś inne. I ja wtedy odstawiam tę kurkumę i daję tej wątrobie odpocząć. Także to, co najważniejsze wam powiedziałam. Pamiętajcie tylko o tym czosnku i paracetamolu, żebyście tego razem nie brali. Tak samo jak nie można brać razem i ibupromu Z miłorzębem. Jeżeli bierzecie miłorząb, preparaty zawierające miłorząb, to w połączeniu z ibupromem może powodować krwawienie, znaczy wrzody, tak, nie krwawienia z wrzodów, tylko same wrzody, a samoistne krwawienia mogą następować, jeżeli ten miłorząb połączycie z lekami, które powodują odwodnienia, czy znaczy odwadniającymi, czy diuretykami, tak? Jeżeli macie problemy z nerkami, czy tam z nadciśnieniem, bierzecie takie diuretyki, to żebyście go z tym miłorzębem nie łączyli, bo wtedy możecie zacząć krwawić. No dobra, jest jeszcze takie połączenie, którym się dowiedziałam, to też wspomnę, bo tam mało kto czyta komentarze przy tej mojej kurkumowej paście, takiej, którą robiłam hrabiemu, którą sama jem. Napisała mi jedna z pań tam w komentarzu, że ona wchodzi w interakcję z tramalem. No tramal, mam nadzieję, że niewiele osób je, bo tramal to jest takim silnym lekiem przeciwbólowym. On jest z grupy nawet takich narkotyków. Jest przepisywany, przynajmniej był wtedy, kiedy ja go brałam, bo też go brałam, na receptę z czerwonym paskiem. Nie wiem, no teraz już nie ma pasków, tylko są kody. Ale tramal uzależnia, mówię to wam, i tramal powoduje uszkodzenie długotrwałe, uszkodzenie pęcherza moczowego i może spowodować uszkodzenie nerek, wywołuje krwawienia pęcherza moczowego, czyli krwiomocz tak zwany. No nie jest bezpieczny, natomiast uzależnia, więc bądźcie ostrożni i nie łączcie z kurkumą, bo może u was wywołać wstrząs anafilaktyczny i skończy się w szpitalu. No ale o tym to ja nigdzie nie słyszałam, tylko od tej pani, dlatego mówię, ponieważ raz się zdarzyło, raz nie zawsze, dwa nie często, ale jeżeli już był raz, to o ten jeden raz za dużo, tak? I w ogóle, jeżeli kogokolwiek słuchacie, czytacie, to sprawdźcie. A już na pewno nie szukajcie takiej wiedzy na forach internetowych, czy nie szukajcie tej wiedzy gdzieś na blogach, bo to jest taka wiedza, wiecie, bardzo okrojona. Nawet mnie nie musicie wierzyć do końca, tylko sobie jeszcze poszperajcie, jeszcze poszukajcie. To jest inwestycja w was. Ten czas stracony przez was może po prostu zaowocować waszym lepszym zdrowiem. Także buziaki wam wszystkim. Do zobaczenia wkrótce, bo ja tutaj pomysłów na filmy mam 7, ale kiedy ja to zrealizuję, nie wiem, bo tutaj co chwila ktoś coś orze albo o, teraz samochody naprawiają. Jak nie koszą, to burczą. Buziaki mam, papa.